My dzisiaj gromadzimy się w tej świątyni w Wigilię Święta Miłosierdzia, aby oddać cześć Bożemu Miłosierdziu. Po drugie, gromadzimy się, jak mówiłem wcześniej, aby modlić się o rychłą beatyfikację i kanonizację sługi Bożego Jana Pawła II. I po trzecie, aby modlić się za tych, którzy dzisiaj zginęli w katastrofie samolotowej, aby wspierać równocześnie tych, którzy pozostali z najbliższych rodzin, którzy byli związani więzami krwi, przyjaźni, serdeczności, aby wypłaszać u Boga Boże miłosierdzie dla tych, którzy odeszli do domu Ojca. Na apostoła Bożego Miłosierdzia Chrystus wybrał sobie jeszcze drugiego Polaka, powiedzmy już trzeciego, Jana Pawła II. To przecież on beatyfikował siostrę Faustynę, on kanonizował ją i on ogłosił światu święto Bożego Miłosierdzia. To on również w Krakowie konsekrował Kościół poświęcony Bożemu Miłosierdziu i nazwał Łagiewniki Sanktuarium Świata Bożego Miłosierdzia. I tak się złożyło z Bożej Opatrzności, że powołał go do siebie w Wigilię Święta Bożego Miłosierdzia. Był wielkim czcicielem Jan Paweł II Matki Bożej. W swoim zawołaniu biskupim i papieskim miał Totus tuus Maryjo, cały Twój Maryjo. I Bóg pozwolił, ażeby odszedł z tego świata 2 kwietnia 2005 roku w pierwszą sobotę miesiąca, a równocześnie w Wigilię Bożego Miłosierdzia. Doskonale ten dzień pamiętamy, bo potem zgromadziliśmy się tu na placu sanktuaryjnym, aby uczestniczyć we mszy świętej po śmierci Jana Pawła II. Wtedy też przyszła informacja od władz miasta, że chcą ufundować pomnik Jana Pawła II.
Pamiętamy to wydarzenie. Było to w sobotę, Wigilię Bożego Miłosierdzia. I wtedy przemawiał kardynał Ratzinger, dziś papież Benedykt XVI. I jakże wspaniale podniósł nas na duchu, kiedy mówił, że Jan Paweł II patrzy na nas z okna domu Ojca. I mimo, że tyle było bólu, cierpienia, to z tego wszystkiego wychodziliśmy podniesieni na duchu, w pewnej nadziei, że przecież On żyje. I drodzy, dzisiaj przychodzi nam przeżywać 5. rocznicę śmierci Jana Pawła II. Ona jest przesunięta w czasie, bo 2 kwietnia przypadał Wielki Piątek, a wtedy Kościół nie sprawuje Eucharystii. I dlatego został przeniesiony na sobotę, Wigilię Bożego Miłosierdzia, czyli na dziś. I dzisiaj, w tą Wigilię Bożego Miłosierdzia, w godzinach przedpołudniowych przyszła do nas wiadomość o nowej tragedii, o śmierci wszystkich tych, którzy lecieli, aby uczestniczyć w uroczystościach 70-lecia mordu katyńskiego. Był to samolot prezydencki. Kiedy patrzę na listę tych, którzy zginęli, prezydent, jego małżonka, delegacja oficjalna, przedstawiciele parlamentu, osoby towarzyszące, przedstawiciele kościołów i wyznań, w tym biskup generał Tadeusz Płoski, przedstawiciele rodzin katyńskich i innych stowarzyszeń. Na tej liście są przedstawiciele sił zbrojnych RP. Drodzy, to wydaje się mało prawdopodobne, a jednak stało się rzeczywistością. Oni byli niedawno wśród nas. Wśród nich jest i taki poseł, który tu w tej bazylice często bywał, pan Wiesław Woda, bo przecież pochodził z tej ziemi.
Być może wsiadając do samolotu nie myśleli, że nie dolecą, że nie powrócą. I dzisiaj na twarzach Polaków pojawiają się łzy, smutek. I pytamy, co mamy robić w tym bólu, cierpieniu, tragedii narodowej. Wielu odpowiada, pozostaje nam modlitwa. Modlitwa do kogo? Do Boga, który żyje. Do Boga, który cierpiał, który umarł, który zmartwychwstał, który przygotował nam miejsce w domu Ojca. I mimo, że ci nasi przedstawiciele, którzy reprezentowali nas, chcieli reprezentować, tam w tym miejscu kaźni, odeszli do domu Ojca, to jednak w tym bólu jest i nuta nadziei. Oni już są w domu Ojca. My pozostajemy. Ale chodzi o to, że i kiedyś przyjdzie czas dla nas, że też odejdziemy. Nie wiemy kiedy, nie wiemy przy jakich okolicznościach, ale odejdziemy. I tylko wiara w Chrystusa zmartwychwstałego, a ten paschał to symbolizuje, każe nam i pozwoli iść dalej przez życie. A za tych, którzy odeszli, chcemy dzisiaj gorąco się modlić o Boże miłosierdzie dla nich, aby Jezus okazał im to miłosierdzie. A myślę, że okaże, ponieważ jest to święto przez Niego żądane. Pragnę, aby pierwsza niedziela po Wielkanocy była świętem miłosierdzia.
Nasz naród jest doświadczany. 70 lat temu mord katyński. 2005 rok, śmierć Jana Pawła II. 2010 katastrofa samolotowa. Ale Pan Jezus powiedział poprzez siostrę Faustynę Kowalską, że iskra wyjdzie z Polski, która przygotuje świat na powtórne przyjście Jego na ziemię. Ojciec Święty Jan Paweł II, kiedy opuszczał po raz ostatni polską ziemię na lotnisku w Krakowie, to przypomniał: umiej być wdzięczną Polską. I my, którzy pozostajemy jeszcze na ziemi, umiejmy pamiętać o tych, których Bóg powołał do domu Ojca, i tych sprzed 70 lat, i tego sprzed 5 lat, i tych, których powołał dzisiaj. I umiejmy być wdzięczni. Amen.
Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę Pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. A teraz złożymy wieńce, kwiaty, lampiony, a po złożeniu chwili milczenia, modlitewnego milczenia, wsłuchajmy się w głos dzwonu.